Nie no, chyba sobie jaja robicie. Co to jest w ogóle? Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR i dzisiaj pogadamy sobie o update'cie sprayowym. Po prawej na górze macie linka do materiału Kifiego, którym on dokładnie omawia te spraye. Ja tylko pokrótce powiem, że są jakby no do kupienia na markecie. Możecie je sobie kupić na markecie. Macie 50 użyć tego spraya, są chyba jeszcze skrzynki sprayowe, tego dokładnie nie sprawdzałem, ale czytałem, że są jakieś graffiti boxy, więc no można sobie opening zrobić, zobaczymy, czy zrobimy jakiś opening. Raczej wątpię. Generalnie chciałem pogadać o tym, że według mnie te spraye to tak, no, średnie są szczerze, bo tak jak Anomali powiedział w swoim odcinku, bo oglądałem też u Anomali jego odcinek i u Kifiego właśnie, Anomali powiedział, że te spraye mogą troszeczkę zepsuć grę. Mogą zepsuć grę w taki sposób, że po prostu no można się pomylić, że spray może być na przykład graczem. Może to głównie wpłynąć na jakieś majory, pewnie zakażą, ale nie wiadomo nigdy, może być jakaś głupia akcja, czasem się zdarzają takie głupie akcje, albo może wpłynąć na rankedy. Niestety nie mam czasu, żeby sprawdzić, czy na rankedach można używać tych spray. Poczytałem sobie patchloga i nigdzie nie pisało, że ani to jest zakazane na rankedach, ani nie pisało, że jest zezwolone na rankedach. Także wiecie, no postawicie sobie jakiegoś spraya w jakimś punkcie dziwnym, gdzie normalnie gracze stoją, ktoś zobaczy tego spraya i będzie podobny do modelu gracza i po prostu pomyślicie, że to jest kuźwa gracz. No i wiecie, no to jest straszne, no bo jednak troszeczkę utrudnia grę, a wiecie, wszyscy są już przyzwyczajeni, że spray w CS-ie nie ma, no to pierwsze co pomyślą, jeżeli zobaczą jakiś inny model, a raczej jakieś coś innego, no na przykład w tle, załóżmy, że jednolitym, to to, że to jest albo gracz, albo krew, no ale z reguły raczej na początku rundy krwi w danym punkcie nie ma, więc pomyśli, że to jest gracz. I to jest strasznie słabe, kurde, no bo sorry, ale mówię, no jesteśmy już przyzwyczajeni do tego, że spray nie ma w CS-ie. Więc mam nadzieję, że te spraye będą tylko na jakichś tam community serwerach i oczywiście będzie jakaś komenda do wyłączenia, bo tak jak mówiłem, nie widziałem żadnej komendy, ani nie widziałem żadnych wytycznych i informacji o tym, gdzie to jest wyłączone, w sensie te spraye. I mam nadzieję, że jakoś to ogarną, wiecie, właśnie na jakimś ESL-u, czy też na jakichś profesjonalnych gierkach. A no i żeby nie było, że ja tylko hejtuję czy coś, są jeszcze tego plusy, no wiecie, jeden plus to dodali po prostu jakąś, nie wiem, fajną rzecz graficzną na mapie, wow, fajne są spraye. Znaczy nie, no fajne są spraye, naprawdę fajne, mi się podobają, tylko problem jest taki, że wiecie, że Valve zrobił z tego tak naprawdę maszynkę i to taką ewidentną do zarabiania pieniędzy i myślisz sobie, że kupisz spray, fajny spray i będziesz go miał na zawsze. Chuja, nie będziesz go miał na zawsze, będziesz go miał na 50 użyć i zapłacisz za niego euro, zajebiście, naprawdę. Oczywiście tam wiem, że można wydropić czy coś, ale w sensie tą skrzynkę, no ale no cóż, no powiem wam szczerze, że mi się na przykład nie widzi wydawania 1 euro praktycznie, no jakbym grał w CS-a powiedzmy bardzo często, to no nie wiem, może nawet codziennie albo co 2 dni 1 euro, no wolę sobie kupić, nie wiem, paczkę chipsów albo pójść na kepsa z kumplami, albo się najebać.
Nie wiem, Valve, wprowadzajcie jakieś update'y, które naprawiają CS-a tak faktycznie, a nie dodają jakieś nowe funkcje, które tak naprawdę są niepotrzebne. Spraye możecie zostawić naprawdę na koniec, bo raczej wydaje mi się, że nikomu na nich nie zależy z racji tego, że wprowadziliście skiny do Counter-Strike'a. Tyle wystarcza. I żeby nie było, nie hejtuję update'a sprayowego i nie hejtuję update'a, jeszcze raz, nie hejtuję update'a sprayowego i nie hejtuję update'a ze skinami, chociaż no wydaje mi się, że bardziej priorytetem powinno być naprawa gry, a nie dodawanie jakichś nowych skinów, żeby napchać kurde pieniędzy do portfela Gabena i nawpierdalać się tych kepsów. No nie, naprawdę, zajmijcie się naprawieniem tej jebanej gry, bo jest pełno bugów i no cóż, no proszę was, bardzo, proszę. No i tyle, trzymajcie się, jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie lajka, jeżeli nie, to dislike'a i możecie zostawić jakiś komentarzyk. Cześć!